Cześć, ja nazywam się Małgosia Machniewicz, a Ty słuchasz podcastu Pani od Zmiany, w którym dzielę się moją pasją, jaką jest wspieranie innych w rozwoju. Promuję taki sposób pracy nad sobą, który zakłada rozwój bez spiny, charówki i wyrzeczeń. Wierzę, że warto pracować sprytnie, a nie ciężko. I wskazówkami na to, jak można to robić, dzielę się w każdym odcinku. W tym odcinku podcastu Pani od Zmiany moim gościem jest Piotr Stankiewicz. Cześć Piotrze.
Cześć, dzięki za zaproszenie, witajcie wszyscy słuchacze i słuchaczki.
Piotr jest filozofem. To pierwszy tak zacny gość w moim podcaście. Bardzo się cieszę, że Piotr do mnie napisał i zaproponował temat i tematem odcinka będzie stoicyzm. Także wejdziemy dzisiaj w taką całą filozofię, a już za tydzień, to już dzisiaj mogę zdradzić, ponieważ ten odcinek mam przygotowany. Gościem mojego podcastu będzie Radek Budnicki i tam zagłębimy się, i to dosłownie, w stoicyzm. A dzisiaj dowiemy się o nim czegoś więcej na pewno. Natomiast Piotrze, na początku chciałabym, żebyś się przedstawił tak, jakbyś ty chciał, żeby słuchacze moi o tobie usłyszeli.
To ja może przewrotnie zacznę od tego, że zachęcę wszystkich, żeby się nie bali, bo już tak zacząłem, to filozofia, takie ciężkie słowo. Filozofia, którą uprawiam, jest filozofią taką dla człowieka, to znaczy ja staram się pokazać, w jaki sposób filozofia, w szczególności filozofia stoicka, działa i jest pomocna w życiu tu i teraz w XXI wieku, w zmianach w tym życiu oczywiście też. Więc to powiedziawszy, raz jeszcze, ja się nazywam Piotr Stankiewicz, jestem pisarzem, filozofem, twórcą reformowanego stoicyzmu i promotorem tegoż stoicyzmu. Piszę książki, nagrywam podcasty, ale nie tylko. No i przede wszystkim uczę ludzi prywatnych, ale też w korporacjach, w instytucjach, w jaki sposób ten stoicyzm wdrażać, w jaki sposób te stoickie zasady pozwalają żyć w sposób mądrzejszy, bardziej skuteczny i przyjemniejszy, jak sama powiedziałaś jeszcze poza anteną.
To prawda. Ja miałam przyjemność przeczytać twoją książkę Dziennik reformowanego stoika i przyznam, że miałam wrażenie, że to jest taki intymny dziennik wręcz, że czasami tam jakby wchodzę w takie rzeczy twoje bardzo i ja się spodziewałam czegoś zupełnie innego. Dzisiaj pewnie jeszcze wrócimy do książki, ale tak, to, że jesteś pisarzem absolutnie rewelacyjnym, fantastycznie się to czyta i bardzo ci dziękuję za książkę, ale jeszcze chciałam ci zapytać zadać ci takie pytanie, które zadaję wszystkim moim gościom. Co ostatnio zmieniłeś w swoim życiu?
Co ostatnio zmieniłem? Nie zmieniłem nic w ciągu ostatniego, powiedzmy, miesiąca, natomiast zmiana taka w ostatnich, powiedzmy, covidowych czasów, to jest zmiana taka, że ja faktycznie staram się wychodzić z tym stoicyzmem bardziej do ludzi, tak? Znaczy, żeby to nie były książki, ale też, żeby to też były warsztaty, szkolenia, żeby to były spotkania, na których no, ja pokazuję, w jaki sposób to faktycznie działa. I w tym jestem, myślę, poza tym, że myślę, że jakoś tam niezły, to też jakby to jest zgodne z duchem filozofii stoickiej, bo to Nie jest filozofia, która polega na jakimś czytaniu jakichś ekstremalnie trudnych książek, używaniu jakichś pojęć, których nikt nie rozumie.
Mhm.
To jest absolutnie mi obce. Myślę, że po przeczytaniu tej książki zdajesz sobie z tego sprawę, że ważne jest dla mnie, żeby mówić lekko, żeby mówić konkretnie, żeby mówić do człowieka. Więc to jest taka zmiana ostatnich, powiedzmy, lat, natomiast zmiana taka największa pewnie sprzed już nastu lat, ale chciałem o niej wspomnieć, to jest zmiana taka, że przestałem pić alkohol.
Mhm.
Po jakby zapoznaniu się w ramach tych stoickich ćwiczeń zrozumiałem, że no jakby blokującą rzeczą jest mnie jest no jakby alkoholowe sprawy i nadmierne imprezowanie jeszcze w takich studenckich czasach.
Mhm.
No i właśnie na tej stoickiej jakby bazie zbudowałem siebie jako osobę niepijącą, no i to się sprawdziło bez mała fantastycznie.
No rewelacja. Ja słuchałam odcinków z Tobą w innych podcastach, rzeczywiście wiem już o takim dużym tym przełomie w Twoim życiu, ale może nawet na początku jeszcze powiedz kilka słów o założeniach filozofii stoickiej. Czym się je tenże stoicyzm?
Stoicyzm to jest filozofia wymyślona w starożytnej Grecji oczywiście 2300 lat temu.
Mhm.
Jest to filozofia, której podstawowym założeniem jest szukanie szczęścia w sobie, to znaczy szukanie, mówiąc dzisiejszym językiem, budowanie własnej jakby satysfakcji z własnego życia, własnej sprawczości i świadomości tego, co robimy, w jaki sposób robimy, własnej dyscypliny i tak dalej, i tak dalej, możliwie na sobie, a bez zawierzania wpływom czy ośrodkom zewnętrznym, tak? I w stoicyzmie chodzi na przykład o tą, jedna z podstawowych rzeczy, o tą praktykę codziennego, stałego definiowania, czym są rzeczy zależne od nas, tak? A nie jakby wierzenie w to, że przyjdzie jakaś zewnętrzna instancja i wyjaśni nam, że mamy zrobić tylko to, to i to i sens życia jest taki a taki.
Mhm.
Stoik rozumie, że to jest dużo bardziej skonstruowane, tak? Że wartości, no podstawowa rzecz, wartości, jakie sobie w życiu stawiamy, w szczególności zmiana tych wartości też, oraz cele, jakie staramy się w życiu osiągnąć, no to są te rzeczy, które sobie sami definiujemy.
Mhm.
No mówiąc najkrócej, jeżeli ja sobie zdefiniuję cel, nie wiem, poprawić swój angielski, albo nagrać podcast, albo cokolwiek innego, no to nikt inny nie postawi sobie tego celu za mnie, tak? Znaczy to mi się oczywiście może nie udać, ja mogę się okazać jakimś językowym beztalenciem, natomiast samo zdefiniowanie celu i jakby wola czy wysiłek, żeby podążać w tę stronę, to już jest tylko i wyłącznie moje.
Mhm. Mhm. A powiedz, czy dobrze rozumiem, że w takim razie bycie jednocześnie stoikiem i, nie wiem, katolikiem czy chrześcijaninem to raczej jest mało prawdopodobne? To raczej się nie łączy?
Jest bardzo prawdopodobne, bo stoicyzm jest filozofią, która jest pewnym takim sposobem działania, który jest bardzo szeroki, tak? To znaczy ja, mówiąc krótko, wśród swoich słuchaczy i wśród swoich czytelników mam i bardzo wielu ateistów i bardzo wielu katolików.
Mhm.
Jest w stoicyzmie coś takiego, że on faktycznie trafia do wszystkich, tak? I to jest aż zaskakujące dla mnie. Od kiedy się zacząłem tym zajmować, zacząłem widzieć, że faktycznie to jest taka pewna platforma czy płaszczyzna do myślenia o rzeczach w określony sposób, no, która jakby nie kłóci się z pozostałymi założeniami, tak?
Mhm.
I dlatego, jak zawsze powtarzam, no jest, czy przynajmniej może być pomocna dla każdego i każdej, dla każdego i każdej z nas.
Mhm.
Ale mówiłeś o tym, że to jest filozofia bez zawierzania tego czemuś z zewnątrz, niezależnie w co miałoby się wierzyć, a jednak myślenie przez pryzmat tego, co ja mogę zrobić w jakiejś sytuacji. To wytłumacz to bliżej.
Tak, oczywiście. Chodzi o to, że ja rozumiem, tak, <laughs> oczywiście już rozumiem, dlaczego poszliśmy w tę stronę.
Mhm.
Oczywiście chodzi o to, że wiesz, stoicyzm nie... Stoicyzm, ten dzisiejszy stoicyzm uczy pewnej elastyczności w rozumieniu dogmatów, tak? To znaczy jest filozofią, w której patrzę przez pryzmat tego, co ja mogę zrobić poprzez swoje, jak to się kiedyś mówi, cnoty, czy dzisiaj jak powiemy, poprzez swoje dyspozycje wewnętrzne, poprzez cechy swojego charakteru, a nie poprzez to, co mi z zewnątrz kazano, tak? Czyli na przykład, jeżeli jest tak, że ktoś mi coś z zewnątrz każe, czy co w szczególności odbywa się w pracy, tak? Bo dostaję temat, że mam zrobić to, to i to na takim czasie, to jakby stoik patrzy na to poprzez i w kontekście tego, co ja mogę osiągnąć i w jaki sposób ja mogę najlepiej do tego dojść, tak?
Mhm.
Jakby każdy z nas ma swoje własne uwarunkowania, swoje własne talenty i też swoje własne słabe strony, tak? Nie wiem, moim słabą stroną jest na przykład plastyka, rysowanie czegokolwiek, to w podstawówce byłem strasznie kiepski z tego i w ogóle to mnie straumatyzowało. Wiadomo, że niczego nigdy sam nie narysuję. No ale świat się nie ogranicza do rysowania. Jeżeli dostaję zadanie, czy chcę zrobić coś takiego, no to wiem, że grafika to muszę sobie wynająć, natomiast inne rzeczy, to w czym jestem dobry, czy na przykład pisanie rzeczy, rozmawianie z ludźmi, mogę zrobić sam, tak? Czy jakby nie czegoś, co przychodzi z zewnątrz, bo wiadomo, że w życiu zawsze przychodzi, nie traktuję jako dogmat, jako taki ostateczny wyrok losu, tylko jako pewien kontekst, w którym muszę działać w ramach swoich możliwości, w ramach swoich talentów i w ramach swoich własnych celów.
Mhm. Mhm. Czyli jeśli czegoś nie wolno, ale bardzo się chce, to można.
Dlatego nie powiedziałem, to już twoja interpretacja, to już twoja interpretacja. Natomiast chodzi o to, żeby wziąć odpowiedzialność, tak? To znaczy stoicyzm ten dzisiejszy, tak jak ja go przedstawiam, stoicyzm reformowany, mówi, że, bo właśnie to, co ja uprawiam, nazywam stoicyzmem reformowanym.
Mhm.
Książka nazywa się Dziennik Reformowanego Stoika, polecam oczywiście i tak dalej.
Mhm.
Natomiast jakby to jest akcent na to, że nie chodzi o to, żeby wziąć Marka Aureliusza czy jakąś książkę ze starożytności i po prostu się w niej zatopić i jakby kropka w kropkę wdrażać w życie, bo to jest ani potrzebne, ani możliwe. Chodzi o to, żeby w stoicki sposób brać odpowiedzialność za to, co robimy i w jaki sposób funkcjonujemy, czyli wartości, cele, czy jakby sposoby funkcjonowania, no ja sobie muszę sam wybrać, bo nikt ich za mnie nie wybierze, ale za tym idzie odpowiedzialność, tak? To jest mój wybór, ale też moja odpowiedzialność, więc w ten sposób.
Mhm. To prześledźmy proszę teraz proces wdrażania zmian i zobaczmy, jak stoicyzm sobie poradzi na każdym etapie. I pierwszym takim etapem wdrażania zmiany jest podjęcie decyzji o niej. Często moi klienci mówią właśnie, no ja już bym chciał, ale jeszcze nie wiem, zastanawiam się, a czy to dobry pomysł w ogóle i co może stoicyzm nam doradzić w takiej sytuacji wahania, czy w ogóle się za coś zabierać i za co.
Oczywiście. Oczywiście, jak z reguły, jak myślę o zmianie po stoicku, to z reguły myślę w kategoriach tego, co pisał Epiktet, jeden z filozofów starożytnych, który używał takiej metafory dosyć barwnej, ale <laughs> przytoczmy ją sobie, metafory mianowicie zadymionego pomieszczenia, czy zadymionego domu. On pisał, że no jeżeli jest kurno, bo tak to się kiedyś mówi, jeżeli jest dym w twojej chacie, no to masz dwa wyjścia, tak? Możesz albo zostać i siedzieć dalej, albo z niej wyjść, tak? I musisz zawsze pamiętać, że drzwi są zawsze otwarte. To jest cytat i wyjaśnienie. O co chodzi? No chodzi o to, że stoicy, ja to nazywam konstruowaniem właściwych alternatyw. Stoicy mówią, że w sytuacji, w której albo jest nam coś złego się dzieje, albo w sytuacji, w której coś powinniśmy zrobić, czy jest właśnie nam narzucana, albo z wewnątrz płynie jakaś właśnie, tak jak mówisz, jest pewna wola zmiany, ale nie do końca i tak dalej. Trzeba sobie postawić pytanie, czy dalsze trwanie w tym, co jest, jest na tyle dużym problemem, że ja staram się, że ja decyduję o wdrażaniu tej zmiany, czy też samo rozwiązanie, samo wdrażanie zmiany będzie większym problemem niż oryginalna kwestia, tak? I w tej drugiej sytuacji no po prostu nie robię niczego, tylko że przestaję to też uważać za problem, tak? Jakby to chodzi o to, żeby to zważyć, co będzie miało większy koszt, czy bardziej kosztowne finansowo, emocjonalnie, kosztowne w wielu znaczeniach tego słowa będzie dalsze trwanie, jakby akceptowanie tego problemu, że on jest, czy jednak przejście przez procedurę zmiany. Jedyną, i tutaj ta stoicka perspektywa jest taka, że no poza tym, że to jest od nas zależne tylko jak chcemy to wybrać, tak? W sensie każdy musi to na własną odpowiedzialność ten wybór zrobić, to stoicy powiedzą kluczową rzecz, że można wybrać i to, i to, tak? Stoik to nie jest tak, że u Marka Aureliusza znajdziemy sytuację, nie wiem, przekształć działalność w spółkę albo nie przekształcaj, to nie działa w ten sposób, proszę cię. Natomiast działa w ten sposób, że stoicy mówią tak, jedyną drogą, która jest zawsze bez sensu, jest nie robienie niczego, a jednocześnie dalej męczenie się z tym problemem, tak? To znaczy albo podejmuję decyzję o zmianie i wtedy przechodzę w ten tryb działania i już jakby jestem w trybie działania, w związku z tym na te problemy już patrzę inaczej, albo stwierdzam, ok, nie ma co zmieniać i zostaję przy tym, co jest, natomiast nie robić nic, a jednocześnie jakby męczyć się z tym, że jest ten problem, to to jest ta ścieżka środkowa, którą iść nie należy. Dlatego właśnie mówię o budowaniu właściwych alternatyw. Albo, albo, albo zmieniam, albo akceptuję, tak? Nie chodzi o to, żeby akceptować wszystko, co się dzieje, nie chodzi o to, żeby zawsze wdrażać zmiany, nie chodzi o to, żeby działać nieracjonalnie, natomiast chodzi o to, żeby wybrać, czy wolę zmienić, czy wolę pogodzić się z tym, co jest. Ja się rozgaduję, więc tym śmiało przerywaj, śmiało dopytuj i tak dalej.
Dziękuję Ci, ale to ma dużą wartość, także dziękuję Ci za te wyjaśnienia. Rzeczywiście ma to sens, co opowiadasz. No to idźmy dalej. Teraz na etapie wdrażania zmiany w swoje życie stoimy przed tym, żeby wybrać jakąś metodę albo zastanowić się nad czasem, który sobie damy, nad tym, w jaki sposób będziemy wdrażać tą zmianę w naszym życiu. Jak może nam w tym pomóc stoicyzm?
Słuchaj, stoicyzm powie tak, że trzeba dobrać środki, cele, sposoby, to co chcemy zrobić do jakby naszych własnych uwarunkowań. Świat współczesny, jakby tu znów powołam się na to, <laughs> że jestem na własny autorytet filozofa się powołam, tak? Świat współczesny jest światem, który jest bardzo, bardzo zmienny, migotliwy, elastyczny, w którym jakby nie ma nic stałego i też nie ma, znaczy okej, może jakieś stałe rzeczy są, ale nie ma rzeczy, które są, dwóch rzeczy, które są takie same. Nie ma dwóch ludzi, dwóch związków w tej samej sytuacji, nie ma dwóch firm, dwóch instytucji, które byłyby w tej samej sytuacji. Każdy jest troszeczkę inaczej, tak? Dzisiaj każdy też jest trochę zanurzony w internecie, gdzie to zwłaszcza widać, że wszystko się zmienia, wszystko jest inne i tak dalej. W związku z tym, jakby podjąwszy decyzję, że chcemy zrobić to a to, no trzeba przede wszystkim dopasować te środki i sposoby zmiany do jakby naszej własnej specyfiki i nie bać się tego, tak? Bo nie ma to jest to, co mówiłem na początku, że nie ma tych dogmatów, tak? Są oczywiście książki o wdrażaniu zmian, jest jakby duża literatura, jest podcast Pani od zmiany, polecam oczywiście wszystkim serdecznie, natomiast to zawsze ta odpowiedzialność w ostatnim kroku należy ode mnie, tak? Zależy ode mnie. Powinienem w idealnym świecie przeczytać dużo książek, zapoznać się z teorią, tak? Natomiast nic w tym nie jest do wprowadzenia jeden do jednego do mojej własnej sytuacji, bo ja muszę wziąć odpowiedzialność za to, żeby tę wiedzę ogólną, wziętą z książek, z podcastów i tak dalej, i tak dalej, wdrożyć w mojej konkretnej sytuacji. To jest ta odpowiedzialność, znowu wracam do tego pojęcia, której nikt za mnie nie zdejmie. Oczywiście inna będzie odpowiedzialność, jeżeli jestem szarym, jeżeli jestem sam sobą i nie wiem, zmieniam pracę, inna będzie odpowiedzialność, jak jestem freelancerem i właśnie się, nie wiem, przekształcam, tak? A jeszcze inna będzie, jak jestem szefem firmy, który zatrudnia tysiące osób, tak? Natomiast ten ostatni krok, podjęcie ostatecznej decyzji, no jest zawsze moje i ja zawsze biorę na to, zawsze biorę odpowiedzialność.
Im więcej o tym opowiadasz, im więcej czytam i dowiaduję się na temat stoicyzmu, to tym bardziej zastanawiam się nad tym, czy można być nieświadomym stoikiem, bo to wszystko pasuje do tego, jak ja podchodzę do rozwoju i jak mnie się zawsze wydawało, że należy wspierać ludzi i jak należy działać. Czy to jest możliwe, żeby nieświadomie być stoikiem?
To jest tak zwane głębokie pytanie filozoficzne, natomiast mój człowiek, który mnie uczył stoicyzmu, Tomasz Mazur, który też się stoicyzmem zajmuje, powiedział mi kiedyś, i to jakby zostało w mojej głowie na dziesięciolecia <laughs> praktycznie, że więcej jest stoików, że więcej jest stoików na niebie i ziemi, niż to się śniło naszym filozofom, tak? Parafraza oczywiście z Szekspira. Natomiast tak, że jest w stoickim sposobie myślenia coś takiego, że ludzie czasami, no, okazuje się, że działają i mówią po stoicku, nawet jeżeli tego nie wiedzą. Natomiast no znów, to tylko do pewnego stopnia w ten sposób funkcjonuje, bo dopiero pogłębiwszy, jakby zrozumiawszy, dwa piękne polskimi słowy, zrozumiawszy stoicyzm w całej jego głębi, jakby jako pewien komplet, pewne całościowe spojrzenie na życie, myślenie i działanie, pracę i życie osobiste, no jakby można z tego skorzystać najlepiej, tak? To trochę w ten sposób. To jest w ogóle tak, że ten taki competitive edge, który daje to stoickie spojrzenie, to jest takie, że stoicyzm jest filozofią, tak? To nie jest tylko jakaś moda, to nie jest jakby jakaś jedna książka, którą sobie ktoś kiedyś napisał, tylko to jest pewien całościowy system myślenia o człowieku i o świecie. No i on daje to pewne takie pogłębienie, ten egzystencjalny ciężar. Tu chciałem się cofnąć do tego, co mówiłaś o zmianach, tak? Jak wdrożyć zmiany i tak dalej, i tak dalej. W większości wypadków, no nie zawsze, tak? Bo jeżeli, nie wiem, zmieniam ekspres do kawy w biurze, chociaż to może nawet być też poważny, egzystencjalny przykład, ale generalnie w większości wypadków jakby zmiany są poważniejsze niż myślimy, tak? W tym sensie, że są że nie są tylko wyborem stricte zawodowym, że nie są tylko wyborem tego <laughs> ekspresu do kawy przysłowiowego, natomiast są wyborem, który jest połączony z głębszymi warstwami jakby naszego ja, tak? To są zmiany na ogół się łączą jednak z tym zespołem wartości, które wyznajemy, z celami, do których staramy się dążyć i tak dalej, i tak dalej. One jakby no rzadko kiedy są takie w sobie, tak? I siła stoicyzmu i siła filozofii polega na tym, że one pokazują i to jest to, co ja staram się robić i oferuję, no jak to się łączy, tak? Pokazanie tej platformy, że te różne sprawy są ze sobą połączone i ten właśnie to podbicie tym egzystencjalnym ciężarem, że jest z reguły w tym obecne.
No, pogłębianie jest mi bardzo bliskie, bo rzeczywiście to też jest bliskie takiej praktyce coachingowej, którą ja realizuję na co dzień, także tak, czuję się zachęcona. No to idźmy dalej. Wdrażamy zmiany i stoimy przed problemem, przed kłopotem, przed trudnością, przed wahaniem, przed tym, czy się nie cofnąć. I chciałabym Cię zapytać, jak może, jeśli powiedziałeś o tym sam na początku, jak Ty radziłeś sobie w swojej zmianie dużej życiowej z takimi sytuacjami zawahania i jak wtedy stoicyzm Cię ratował albo Cię wspierał?
Słuchaj, to jest generalnie tak, jakby stoicyzm się kojarzy z taką pewną twardością, szorstkością i zdecydowaniem. I ja mam nadzieję, że to słychać, staram się unikać tego, znaczy staram się pokazywać, że stoicyzm może być, czy powinien nawet być dużo bardziej taki elastyczny, miękki i debatowalny. Natomiast no, czasami do tej szorstkości i zdecydowania się wypada odwołać i pewnie to będzie właśnie tutaj, tak, bo generalnie to jest tak, że zmiana im bardziej jest przemyślana i im bardziej jest racjonalna, tym będzie no co do zasady lepsza, tak? Chyba że przyjdą jakieś czarne łabędzie, jakieś covidy, rzeczy, których nie byliśmy w stanie przewidzieć. W związku z tym no stoicyzm powie, że jak się już tą zmianę zrobi, jeżeli to jest zmiana nie na zasadzie, że idę ulicą, coś mi przyszło do głowy i tak dalej, tylko fundamentalna zmiana związana z naszymi wartościami, zmiana, która jest przemyślana, jakoś tam według jakiegoś planu wdrażana i tak dalej, i tak dalej, no to na pewnym poziomie trzeba sobie powiedzieć no tą brutalną prawdę, tak? No, że trzeba po prostu kontynuować, tak? Trzeba jakby zacisnąć zęby i iść dalej. I jakby jest takie powiedzenie, że Nie ma innego lifehacka niż tylko spójność i konsystencja w działaniu, tak? Które się staje same jakby wartością samą w sobie. Pytałaś mnie o moją własną zmianę, no faktycznie jest tak, że ja 13 ponad lat już nie piję alkoholu i to nie jest może tak, że miałem jakoś bardzo wiele momentów zawahania, natomiast no było takie wątpliwości z natury, po co mi właściwie to i wszyscy dookoła piją sobie piwko i się dobrze bawią, natomiast od pewnego momentu to się staje takim samonapędzającym się mechanizmem, tak? Znaczy w tym przykładzie no widzę, że nie piłem 6 miesięcy alkoholu, no to nie wyrzucę tego przez okno po to, żeby tam wypić sobie jedno piwko, no a jak nie piję już 13 lat, no to nawet jeżeli w ogóle już zapomniałem o <laughs> jakichkolwiek problemach, no to nie będę tego zmieniał, no bo po prostu ta siła tych 13 lat jest tak duża, że tego robić nie muszę. A zarazem, jeżeli się uporam z jedną dużą zmianą, zwróć uwagę i zwróćcie Państwo uwagę, czyli na przykład przestałem pić alkohol, no to jakby pokonanie jednego dużego smoka daje od razu dużo siły przeciwko mniejszym smokom, tak? Znaczy ja się niesamowicie też osobiście wzmocniłem poprzez to doświadczenie, że przestałem pić ten alkohol i umożliwiło mi to wdrożenie całego szeregu innych, drobniejszych zmian prywatnych i zawodowych, no po prostu zobaczyłem, że mogę, tak? I tak działają też te zmiany. W związku z tym w chwili zwątpienia należy pamiętać, że zmieniając, jakby no, starając się wytrwać w zmianie, jakby nie walczymy tylko o ten jeden temat, tak? Tylko o te wszystkie przyszłe zmiany, które zrobienie tej zmiany aktualnej nam umożliwi.
Mhm. A czy stoicyzm zakłada jakieś świętowanie sukcesów, na przykład cieszenie się z osiągnięć i taki no trochę jakby hedonistyczne podejście, że hura, schudłam 10 kilo, to teraz się jakoś nagrodzę? Jakby wyglądało świętowanie sukcesów po stoicku?
Jeżeli schudłem 10 kilo, mogę się nagradzać, byle nie jedzeniem pizzy, a jeżeli nie piję 13 lat, mogę się nagradzać, byle nie pijąc alkohol. To jest trafne pytanie, bo ono jakby sięga głęboko do tego, czym stoicyzm jest, tak? Stoicyzm, wbrew temu, co się może tam niektórym wydaje, no nie jest właśnie jakoś taką sztuką bycia wyizolowanym od emocji, zaprzeczającym emocjom i tak dalej. Właśnie stoickie podejście jest takie, że trzeba no, umieć postawić na te pozytywne emocje. Tak więc jak najbardziej mam prawo cieszyć się i świętować, no byle nie w sposób, który zaprzeczy tej zmianie już dokonanej. Ja powiem w ten sposób, ja osobiście z okazji każdej, od paru lat, każdą okazję związaną z rocznicą tej abstynencji alkoholowej wykorzystuję jako pretekst, żeby zrobić małą imprezę w gronie znajomych i oczywiście ja na niej alkoholu nie piję, tak, <laughs> ale jakby impreza się odbywa, więc to jest jakby przekucie tego na coś pozytywnego.
Mhm.
No i cóż, no, ze wszystkich rzeczy, którymi można się chwalić, które są na ogół, chwalimy się, zwłaszcza w mediach społecznościowych, dosyć głupimi rzeczami, prawda? No i takimi no niespecjalnie jakby <laughs> godnymi tak naprawdę szacunku czy uwagi. No, zrobienie pozytywnej zmiany, wdrożenie jej, czy na przykład nie picie alkoholu, czy cokolwiek innego, z kim się, nie wiem, jeżeli ktoś schudł 10 czy 30 kilo, no to to jest ta rzecz, którą no, warto się chwalić, tak? W sensie chwalenie, ze stoickiego punktu widzenia chwalenie się, że nie wiem, kupiłem nowy samochód, czy poleciałem sobie na jakieś drogie wakacje, no nie jest jakimś takim <laughs> najbardziej szczytem racjonalnego funkcjonowania, tak? Ale chwalenie się jednak pewnym triumfem woli, planowania, czy to osobistego, czy zawodowego, to byłoby pewnie ze wszystkich rzeczy, którymi można się chwalić, to jedno, którą właśnie warto i można.
Mhm. A tak w kontekście stoicyzmu i zmian, o co cię jeszcze nie zapytałam, a warto byłoby, żeby słuchacze wiedzieli?
Tak. No, ja myślę, że tu żeśmy bardzo już porządnie to przekopali się przez to. Może dodałbym do tego wątku, jakby walczyć z wątpliwościami. Jedną z podstawowych stoickich nauk jest to, że rzeczy się dzielą na zależne i niezależne od nas i trzeba stawiać na te, które są zależne od nas w 100%, tak? Więc jeżeli mam problem z wytrwaniem w jakiejś zmianie, czy to organizacyjnej, gdzie wiadomo, że jest trudno, czy to osobistej, no to mogę sobie powiedzieć tak, no cóż, nie zależy ode mnie tak naprawdę, czy ja wytrwam w jakimś takim abstrakcyjnym sensie następne 10 lat w tej zmianie, natomiast to, czy w dzisiejszego dnia albo w ciągu najbliższej godziny no nie złamię tego postanowienia i będę się trzymał tego planu, no postaranie się o to zależy tylko ode mnie. I to jest ten magiczny myk, który tutaj chciałbym jeszcze dopowiedzieć, że nie należy o pewnych rzeczach, nie należy, że jakby z jednej strony perspektywa stoicka, tak jak mówiłem, daje ten kontekst, ten ciężar egzystencjalny i tak dalej, ale z drugiej strony no, trzeba patrzeć, że warto czasami zawęzić perspektywę, żeby zobaczyć, że to, co zależy od nas, no zawiera się tylko w tym bieżącym dniu, a czasami nawet w bieżącej minucie tylko.
Mhm. Tak na zakończenie jeszcze zaciekawiło mnie to, jak mówiłeś o tym, że prowadzisz warsztaty w firmach i na czym one polegają, te warsztaty? To jest takie całodzienne spotkanie, na którym co robicie?
To bardzo różnie, tak, bo to zależy od tego, co jest konkretnie potrzebne, czasami całodzienne, czasami to jest krótsze spotkanie, czasami dłuższe. Natomiast no, zależnie od tego, czego dana firma potrzebuje i z jakim przede wszystkim problemem się boryka, no jakby przedstawiam te stoickie rozwiązania, czy stoicki sposób myślenia, który w danej sytuacji można czy należy zaaplikować, a z drugiej strony zarazem daję właśnie pewną taką przestrzeń do przegadania pewnych rzeczy, bo ja w ogóle uważam filozofię za no, sztukę rozmowy z drugim człowiekiem, tak, takiej meaningful rozmowy, uporządkowanej i zorganizowanej, ale jednak rozmowy o rzeczach ważnych dla nas, tak, i to jest też coś, czego często w firmach brakuje, tak, mówiliśmy o tej zmianie. Często jest tak, że jakby pewne konflikty, które się rodzą, czy pewne wątpliwości, które się rodzą w miejscu pracy, w firmie i tak dalej, No one się biorą z tego, że nie ma kiedy połączyć tego poziomu operacyjnego z tym poziomem głębszym, z tym poziomem, na którym tak naprawdę nasze chcenia i nasze wyobrażenia o tym, co chcemy robić, się ścierają. I no jakby ten stoicyzm daje przestrzeń, żeby też o tym porozmawiać. No i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział, że a kto z Państwa potrzebuje słuchaczy, to zapraszam oczywiście do kontaktu.
No właśnie, a powiedz jeszcze, w jaki sposób się z Tobą skontaktować najlepiej, jaki preferujesz?
Na stronie piotrstankiewicz.pl są wszystkie dane, telefony, maile, więc zapraszam.
Dobrze. To może jeszcze na zakończenie powiedz o tych dwóch książkach po polsku, które napisałeś i które są pewnie dostępne, które można przeczytać. Ja polecam Dziennik Reformowanego Stoika, ale z tego, co słyszałam, to on się różni w konstrukcji od twojej pierwszej książki.
Tak, znaczy ja napisałem więcej w sumie książek niż dwie po polsku. Znaczy stoickie dwie bym faktycznie polecił, swoje własne najbardziej. Książka, która wyszła teraz, która jest najświeższa i która jest takim zdawaniem sprawy właśnie w formie dziennikowej, czasem śmiesznej, czasem intymnej, czasem takiej zahaczającej społeczne sprawy, jakby jak ten stoicyzm codziennie boksuje z rzeczywistością, to jest książka dziennik reformowanego stoika.pl, zapraszam, polecam, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, Sztuka życia według stoików. To jest książka sprzed lat 9. Jest to książka, w której w taki bardziej encyklopedyczno-systemowy sposób opowiadam o tym, jak ten stoicyzm, czym ten stoicyzm jest i jak funkcjonuje.
Bardzo Ci dziękuję za te polecenia. Myślę, że warto właśnie w kolejności od tej pierwszej zacząć. Najpierw zgryźć stoicyzm i się o nim dowiedzieć, a później się tak przez niego ślizgać trochę na takiej chmurce i rzeczywiście podglądać różne twoje miejsca stoickie w twoim życiu. Bardzo Ci dziękuję. Dzięki serdecznie w takim razie, Piotrze, za tę naszą rozmowę.
Ja dziękuję serdecznie za zaproszenie, dziękuję Państwu za uwagę.
Dzięki i do usłyszenia już za tydzień.